Zapraszam do tej drugiej gwiazdy świecącej nad głową naszego orła z godła SGGW, do tej drugiej gwiazdy, czyli Wydział Ogrodniczy. Jeden z trzech najstarszych, który stworzył ten główny trzon Instytutu Agronomicznego w Marymoncie. Zapraszam do Wydziału Ogrodniczego i przedstawiam naszą reprezentację. Również to jest mój wydział. Pani dziekan, nasi studenci i pracownicy powiedzą kilka słów na temat studiowania. Jakie kierunki można u nas studiować?
Szanowni Państwo, na Wydziale Ogrodniczym prowadzimy dwa kierunki, kierunek ogrodnictwo oraz kierunek ogrodnictwo miejskie i arborystyka. W przypadku ogrodnictwa na tym kierunku studia są pierwszego stopnia i drugiego stopnia, natomiast w przypadku ogrodnictwa miejskiego i arborystyki studia pierwszego stopnia.
Bo to nasze najnowsze dziecko.
Tak, to jest nasze najnowsze dziecko. Jeżeli chodzi o ogrodnictwo, studia mamy w formie stacjonarnej i niestacjonarnej. Pierwszy, drugi stopień. Na drugim stopniu mamy kierunek prowadzony zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim.
I na ten anglojęzyczny mogą również aplikować Polacy.
Jak najbardziej tak. Zapraszamy bardzo chętnie wszystkich, którzy skończą kierunki ogrodnictwo, rolnictwo bądź pokrewne. Jak najbardziej na General Horticulture zapraszamy do SGGW.
Nasze stoisko to nic innego jak dżungla miejska. Tyle się mówi o miejskiej wyspie ciepła. My wychodzimy troszkę w kontrze do tych pojęć i tworzymy miejską wyspę zieleni, naszą miejską wyspę dżungli. I w tej dżungli chciałabym się zapytać studentów, jak to też się u nas studiuje.
Studiuje się bardzo dobrze. Jest to kierunek, na pewno kierunek przyszłości. Teraz coraz bardziej na rynku pracy poszukiwani są ogrodnicy i osoby, które zajmują się zielenią miejską, bo jak wiemy, zieleń miejska bardzo dobrze wpływa na nasze samopoczucie. Gdyby nie zieleń miejska, czyli gdyby nie ogrodnicy, tak naprawdę nie bylibyśmy aż tak zadowoleni z tego, że chociażby chodzimy codziennie do pracy.
Bo właśnie, bo nie tylko aspekty oczyszczania atmosfery w mieście, tymi aspektami zajmują się specjaliści od fitoremediacji, ale również ten aspekt absolutnie wpływający na naszą psychikę jest szalenie istotny. No i wszystkim zielonym zajmujemy się właśnie na Wydziale Ogrodniczym. Nie tylko wszystkim zielonym dobrze już znanym, ale również wszystkim zielonym, co może spod naszej ręki powstać. To właśnie na naszym wydziale powstały, czy też cały czas są prowadzone prace nad mini kiwi, które już od niedawna można w niektórych sklepach sobie nawet kupić. Proszę Państwa, no wszystko co zielone to zdrowe z wielu różnych powodów, i tych chemicznych, i fizycznych, i psychologicznych. Tak więc otaczajmy się wszystkim co zielone, ale również pamiętajmy, że o wszystkim co zielone musimy zadbać. To też właśnie arborystyka i ogrodnictwo miejskie te aspekty porusza.